Witam bardzo serdecznie.
They usually take important prisoners to the bunker on the other side of the island.
The other side?
They have a radar observation center there that would have spotted us. You'll have better luck cutting through the research facilities.
What kind of research?
Oh fuck.
I can't talk about that now. Just keep an eye out for anything moving, and if you see anything that looks dangerous, well, it is.
Nice shit. Cała ta droga jest nimi najeżona. No, ale delikwent mi przerwał. Chciałem się przywitać ładnie. Witam bardzo serdecznie, gramy w co chcemy. Oczywiście to jest FarCry. Jesteśmy w kolejnej lokacji. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie tutaj pójdzie. Nie będę jakoś głupio ginął. Kurde, jak strzelę z tamtego, to się zaraz wszyscy zlecą. Dobra. What the fuck? Oni są nawet tu? Oh my god. No to nie fajnie. No to się czajnikujemy. Tam na górze jest jeden. To już go widziałem. Hedzika takiego by się przydało. Wow! Wszedł. Nice. Po cichutku. Na spokojnie. Gdzie on jest? Ten, co tędy szedł. Tam jest. Fuck's sake. Nie wszedł head. Not good. <laughs> Jest. Dobra. Kolejny sprzątnięty. Tam jest dwóch. Tam jest delikwent. Niech można pomijać. Ale jeżeli włączy się przypadkiem alarm, to będzie przerąbane.
Nie wiem, skąd ta menda tutaj przylazła. Pójdę tam na górę. Zobaczymy, czy czegoś nie znajdziemy. Co prawda to nie jest Gothic, żeby szukać ukrytych rzeczy, ale wierzcie mi, w Far Cry'u też potrafią być takie różne, fajne niespodziewajki. Dobra, teraz muszę rozmyśleć, jak wejść do środka. Łoż ty cholero. Tam jest mini. Dobra. Jest też tutaj. Dobra. Wyeliminowani. Bardzo ładnie. To mi się podobało. Krótko, zwięźle i na temat. Bez większych komplikacji. Jest armor, jest karta, latarka, dobra. Latarkę mamy, jak coś. No i dobra. Tu jest wyrzutnia. Dziwnie się z niej strzela. Chyba niepotrzebnie to zrobiłem. Aczkolwiek mam jeszcze dla was jak coś. Coś fajnego. Reload!
Fire in the hole!
Dobra. Tam na dole jest. Jeszcze.
Eat lead!
Dobra. Te pociski nie są jakieś super w tych karabinkach, zarówno MP5, jak i tym. Ale plusem jest szybkostrzelność. I nie jest aż tak głośny. Przysadź mu tego heada. Dobra, ten dostał. Dobra. Reload. Skąd? Dobra, widzę cię. Daleko nie popłynąłeś. O, kaboom. Cześć. Kaboom. Ktoś jeszcze? Słyszę. Dobra, ginżesz. Jest mi. Dobra, padł. Z M4 spokojnie można na odległość walić, pojedyncze. Wbrew pozorom jest to w miarę celne. Jak się skupi już ten celownik, to jest naprawdę, naprawdę nieźle. Zresztą wspominałem o tym na samym początku, jak byliśmy przed wejściem na statek. Bo tam też z M4 na dużą odległość wykańczałem przeciwników. Dobra, mam mało HP. I nie mam armora. Mam nadzieję, że tu coś leży. Nadzieja matką głupich. Widać, jak każda matka kocha swoje dzieci.
Dobra. Jest tu jeszcze jakiś. Nie chciałbym głupio paść, tak, bo wejdę na górę, zobaczę. Może tam jeszcze została jakaś apteczka. Bo armor to wziąłem. Nawet nie spodziewałem się, że aż tyle obrażeń dostałem. Niepotrzebnie używałem. Się bawiłem tym. No nie, jak na złość. Najwyżej trochę amunicji. No nic. Najwyżej. Będę powtarzał. Mógłbym się jeszcze rozejrzeć, ale jak jakiś się gdzieś tam zblokował, a mnie zobaczy i strzeli mi w plecy, to będzie pozamiatane. Ja tutaj przynajmniej wiem, że tutaj muszę iść, to tutaj idę. Dobra. MP5. I po cichu. Dobra, tu jest wejście.
Whatever that was, I hope it was the only one.
Aha. Super. Nie, nie, nie wyrzucaj tego.
Where are you? I'm having a hard time tracking your signal.
How the hell should I know? I'm in some kind of cave.
Right. The seawater pumping station.
So fucking awesome. Jeżeli tu jest ich więcej, to ja podziękuję. No za chwilę będę się wściekał. Sprawdzimy, czy tu coś jest? Czasami warto w różnych gierkach sprawdzać, czy nie ma czegoś pod wodą. Tej oczywiście od czasu do czasu też. Ale nie tym razem. Nie no, przydałoby się cichsze. Nie wiem, mam nadzieję, że w miarę widzicie, bo ja widzę wszystko. Nie, jak coś to najwyżej rozjaśnię tam w programie trochę.
Damn it, we lost the lights. That's all I need.
Just look for the elevator. That should get you to the research facility.
Sure.
Mhm.
Nie, jak dobrze pamiętam, to tutaj jeszcze nie będę miał do czynienia z tymi mutantami.
Who's over there?
You're mine!
Dobra. Nie hałasuj tak, idioto. Tylko spokojnie, tylko spokojnie.
Get that regulator online now! We don't have any time and all hell is breaking loose!
I know, I know, but this is as fast as I can go. Have you seen my pipe wrench? I've got a pressure leak I need to lock down here.
Look for it yourself! I'm busy guarding our asses here!
Oh yeah, I feel real safe.
Chyba są tutaj. Bo ich słyszę, jak dobiegają stąd. Cześć.
What the hell?
Dobra. Oh yeah, apteczka. I amunicja do czegoś, z czego nie korzystam. O, akurat pewnie do pistoletu. Dobra. Po cichutku, panowie, po cichutku.
Never mind, I'm just jumpy.
Pomału, pomału. Nie chciałbym się na nich natknąć w ilości większej niż jeden. <coughs>
Did you see something?
Trzeba się poczajnikować troszeczkę.
I'm gonna put you down.
Łożesz ty w mordę.
Are you okay? You another one. I'm gonna drop your ass. Are you okay?
Dobra, strzel mu w tą pecynę. Jeszcze ktoś? Od razu się wszyscy zlecieli. To widziałem, ktoś biegł. Jesteś. Dobra, poszedł. Nieźle, nieźle. A wręcz nawet bym powiedział, że jest całkiem dobrze. Co prawda znowu mam trochę mało HP. Ale myślę, że ujdzie w tłoku. Tutaj gość padł i jest i winda. Ale najpierw muszę przywrócić zasilanie, tak? Cool.
Nie no. Przecież jest światło. No. Aha. Dobra. Idziemy tam, gdzie byliśmy. Bo chyba właśnie tutaj było. To, czego szukamy. Kici, kici, taś, taś. Kaboom. No i jest światło. Pięknie. Jest też save. Cudnie. Ogółem te save'y tylko i wyłącznie automatyczne, brak quick save'ów to jest masakra. Tym bardziej, że z czasem są coraz później i wierzcie mi, to potrafi zrobić dużą różnicę. Jest i winda. No to lecimy.
This place is total chaos.
I suspect by destroying the comm center, you caused mayhem throughout all the islands. The Trigens must have taken this opportunity to escape. Fascinating.
Oh my freaking god. Dobra, weźmiemy cięższy kaliber M4. On tam polazł. Ja tam nie idę. Nie chcę spoilerować za specjalnie, ale już i tak je widzieliście, więc powiem tylko, że to są takie sympatyczne stworki, które ściągają mnie na hita. A tutaj na chwileczkę przerwę i zaczynamy w tym miejscu. Do zobaczenia za chwilkę. Trzymajcie się. No i jesteśmy z powrotem. Weszliśmy do kompleksu. O, ja mówiłem o tych stworkach. One są w stanie bez problemów mnie ściągnąć na jednego hita. Są bardzo mało przyjazne. Tu właściwie się zaczyna taka konkretna już gra pomału.
Damn it! It's all over me! I gotta get to the... Ah!
One są troszeczkę jak
What the hell is that thing?
It must be a Trigen.
lizardy
Trigens are what Dr. Krieger researches. They're biogenetically engineered primates.
z Residenta. Albo huntery. O, bardziej huntery właśnie. Bo one potrafią tak z wyskoku przypierdzielić i ściągnąć całe HP. O, jest masakra. <clears throat>
We read you. Hold your position. We have scrambled a team for assistance. Do not engage the Trigens. Repeat, do not engage the Trigens.
Spoko. Apteczka na szczęście nie potrzebuję. Aha, tu jest wyjście. To tu jest niefajnie. Fuck, naprawdę.
The scientists in the main supervision area of the Treetop Research Facility should know where Val is. You're going to need to get that information from them.
Mhm.
Alpha team, check out the control center. Beta team, secure the forest perimeter. Eyes and ears, people. Keep it tight.
Great. Poczekamy na nich tutaj. MP, bo jest cichsze. Pojedyncze. Przyjdą czy nie przyjdą? Tam jest drużyna. Wolę nie ryzykować. Ich spokojnie wyeliminować, jeden po drugim. Tam jest drugi. Dobra, padł. I jeden się schował za murkiem. Jest. Fuck, nie trafiłem.
Screw you, buddy! Eat lead!
Tu jestem. Kto tu biegnie? Fuck.
O nie! Nie skacz do mnie. Dobra. Teraz M4 będzie moim przyjacielem. Bezwzględnym. Jest najskuteczniejsze na nie chyba. Później jeszcze będziemy mieli fajny karabinek, będzie trochę lepszy. Oczywiście CKM-a porządnego. Lepiej na dół nie schodzić.
Doyle, what the hell are they doing here?
It's all part of Krieger's plan, Jack. He's cooked up a serum which enhances every organ and muscle in the recipient's body. So far, he's just been using it on primates. At least as far as I know. The only drawback to the serum is that it decreases the recipient's mental facilities and makes them ultra-violent. Krieger controls them using conditioning implants.
Give me a few All Trigens, priority targets. Fire at will.
Musieli wypuścić te dziwadła. Dobra. Pozbędę się tych, bo one tutaj raczej nie wejdą. One tylko na dole biegają. <clears throat> Na szczęście. Ale wierzcie mi, spotkanie z taką bestią nie jest zbyt przyjemne. Są tam na dole. Jest ich tam masa. Dobra, wyeliminuję ile się da. Będzie jakbym musiał tam zejść. Dlatego co pamiętam, to jest ich tam prawie nieskończoność. O. Przeszkadzasz mi. Dobra. Dawaj moje M4 i lecimy. Dobrze, że nie umieją po drabinie włazić. Jak tam czas? Dobra. Znośny. Jest apteczka, fajnie. Aha. Tu muszę zejść na ląd. Już mi się to mniej podoba. Trochę M4. Tak, bo tutaj będę już się chyba kręcił w kółko. Chociaż jak zejdę tutaj, to będę miał bliżej. Tylko żeby tych bestii nie było.
Jak mnie któraś namierzy, to będzie po wszystkim. Się zaraz wszystkie na mnie rzucą. Słyszę i widzę strzały. Tutaj można też zgarnąć któryś z ich jeepów i jeepem przejechać. A, jest keycard. Najpierw muszę znaleźć kartę. Co już nie jest optymistyczne. Wybaczcie. Coś mnie widzi.
Where are you? Come on, you wimp! Bring it on!
Coś mnie widzi. Ja nie wiem co i nie wiem gdzie. Dobra, muszę wejść tamtędy. Dobra. Widzę gościa. Poszedł. Na szczęście za mocno mnie nie trafił. Tak, muszę wejść tędy. Kurde. Przed chwilą miałem pełne HP. So awesome.
Here's a news flash. I just picked up a mayday from Jerry Spatzig, the lead scientist there.
Przynajmniej jest safe.
He's trapped in a room surrounded by a whole mess of Trigens. He should have a card that will allow you to access all secured areas.
Granat. No właśnie, czym się granaty zmieniało?
You will need that to save now.
Muszę znaleźć. Czymś się zmieniało? Nie, nie chcę wypuszczać. Dawaj mi moje M4. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że za dużo to ich tu nie ma. Ja tam pójdę później. Trochę później.
Skubane skoczki. O kurde. Tam są trzy. Dobra. Load. Masakra. Tu zaczyna się naprawdę totalna zabawa. No to nie był grzmot w grze, jakby co. Po prostu idzie sobie burza. Mam połowę HP. Fajnie. Może to będzie lepsze. W tych ciasnych zaułkach. Na razie obejdę chyba w koło. Albo nie, wiecie co? Bo jest już 27 minut nagrania. Tu przerwę i zwiedzimy to miejsce już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.